Cześć, cześć. Tu kolejny filmik. Tym razem o nashi, czyli gruszce japońskiej. Chciałbym wam pokazać, jakie już ma w szklarni przyrosty. O. 22 cm. Ale to jeszcze nic, bo ten ma nawet 27 centymetrów. Na razie rośnie sobie w szklarni tutaj nashi. Ma już taką korę zdrewniałą. O. Jest czubek. W zasadzie są trzy czubki główne. Wysokość około 1,50 m. Jeszcze w sumie nie wiem, kiedy zakwitnie. Może niedługo. Widziałem też w majstrze już sadzonki. Szczepione chyba, bodajże. Nie no, na pewno były szczepione, bo było widać, że miały cięte. Na razie to nashi służy jako podpora do kiwi, ale zastąpię to jakąś listewką 1 na 1, coś takiego. A to wykopię gdzieś za tydzień, bo cały tydzień ten ma lać. Także na razie nic nie zrobię. A tu jest drugie nashi, trochę starsze, chyba o pół roku. Ale dziwnie tu się korona układa, będę musiał to jakoś przyciąć lepiej. No też przyrosty już są po 20 cm. Gdzie jakby rosło normalnie w gruncie, nie w szklarni, no to by na razie nic nie było. Jeszcze by nawet pąków nie puściło. No taki na szybki filmik. Na razie. Cześć.